O, a to już jest old school. Co grałem jako dziecko? W nic. Ja zbierałem kamienie i patyki, ale inni grali w takie stare gierki komputerowe. Naprawdę kiedyś grało się w takie gry komputerowe. Stowarzyszenie Słuchaczy Klawiatury. Tylko posłuchajcie, jak ta markowa klawiatura brzmi. Świetny dźwięk, każdy go lubi. Naprawdę przyjemnie klika.
Ten model ciągle porównują do Apex Pro.
Apex Pro?
Klasa. Kostium. Jeszcze raz. Kostium! Musi przylecieć i się do mnie dopasować przecież.
Iron Man.
No dalej, spróbujmy to rozbić.
Mark IV?
No piękny, tylko zobaczcie, jaki słodziak. Popatrzcie. I ząbki takie ładne.
Co?
To jest najmilsza postać na świecie. Wiecie, kto byłby milszy od niego?